Zasada czterdzieści na sześćdziesiąt. Proporcje owoców i zieleniny w koktajlach. Szczególnie jeśli dopiero zaczynasz miksować zielone koktajle, stosuj się do zasady komponowania polegającej na przyrządzaniu koktajli w proporcji czterdzieści procent zieleniny i sześćdziesiąt procent owoców. W pierwszych koktajlach poszłabym jeszcze dalej. Dodałabym jeszcze mniejszą ilość, ilość zieleniny i stopniowo zwiększała do czterdziestu procent, bo wiadomo, że nawet jeden liść zieleniny dodany do pożywienia drastycznie poprawia jego wartości odżywcze. Dążymy do tego, by koktajle nam smakowały. Jeśli koktajle wydają Ci się za mało słodkie, zwróć uwagę, czy używasz w pełni dojrzałych owoców, bo to jest bardzo ważne, nie tylko pod względem smakowym, ale również zdrowotnym. Jeśli to nie wystarcza i nadal szukasz więcej słodyczy, dodaj do koktajlu dwa trzy daktyle. Zwiększysz tym jego kaloryczność, ale tak wyjdziesz na tym na plus. Obiecuję Ci, że z czasem polubisz i te bardziej wytrawne koktajle.